Si vis pacem parabellum, jak mawiał klasyk. Jak na prawdziwych rolników przystało, Artur i Bartek solidnie przygotowują się do wojny z chwastami. Oprócz polowego munduru i broni, niestety mało kalibrowej, mają też bojowe nastawienie.
W co wy żeście się przebrali?
No co, no przecież to promieniuje czy tam truje.
No ale nie na tyle, żeby wam zaszkodzić.
A, proszę pana, o jajka trzeba dbać, zwłaszcza jak czymś takim mamy pryskać.
Mamy belkę polową z przodu i mamy chyba z pięćdziesiąt hektarów do opryskania. Co ty, jak ty sobie to wyobrażasz?
Bo chłopaki chcą zrobić coś dobrze, dokładnie, no ale nie tak się dzisiaj do tego zabrali. Przyszli z tymi rewolwerami sześciostrzałowymi, no i chcą coś zdziałać. Tutaj na walkę z tymi chwastami, na którą idziemy, potrzebujemy czegoś konkretnego, jakiegoś czołgu Abrams, wyrzutni rakietowej, czegoś takiego.
Zanim szalony Piotr i praktyczny Bartek ruszą w pole, to oczywiście musimy najpierw przestudiować instrukcję obsługi, bo jest dosyć gruba i jest po angielsku, więc trochę nam to zajmie, ale to jest niezbędne po to, żeby prawidłowo i precyzyjnie pracować. Zatem do roboty.
Oczywiście jest instrukcja obsługi po polsku, ale Artur lubi sobie utrudniać życie. Śrubki, zawory, przełączniki, przewody, jest ich cała masa, a Artur chce się przyjrzeć każdemu z nich, czy jest dobrze ustawiony, czy w dobrej pozycji i czy nie jest luźne to, co powinno być zainstalowane na sztywno.
Artur certoli się z tą instrukcją, ja nie mam zamiaru tutaj dłużej czekać, wsiadam w ten olbrzymi sprzęt i jedziemy na pole. Kur! O, gałązka.
Jazda tym sprzętem po drogach jest jak podrywanie dziewczyny na wiejskiej dyskotece. Jeden fałszywy ruch i ściągasz koguta.
I w końcu pojawiły się na polu opryskiwacze samojezdne Kuhn F czterdzieści Evo. W walce z chwastami są jak Shermany pod El Alamein, jak tygrysy, jak Abramsy podczas pustynnej burzy. Mocne, zwrotne i precyzyjne.
Powinien mi się teraz załączyć oprysk w trybie ręcznym, tym przyciskiem, a się nie chce załączyć. Nie wiem czemu. No, zapytamy Artura. <clears throat> On ślęczy nad instrukcją, to coś będzie wiedział.
No halo Bartek, co się stało?
Słuchaj, Houston, mamy problem. Yy, próbuję załączyć ręcznie oprysk i nie idzie. Przełączyłem się z trybu automatycznego na ręczny i nie chce mi się odpalić.
Masz takie przyciski z lewej strony. A jest napełnianie, B jest oprysk, C jest pobór przez mieszadło, D jest do szybkiego opróżniania, no i E do płukania już po oprysku, ale ty musisz mieć ustawione na B, pamiętaj, B.
Pyk. A, poszło. <laughs> Dobra. Dzięki. Na razie, do zobaczenia. Pamiętajcie, zawsze albo warto czytać instrukcję, albo mieć kogoś, kto ją czyta czy studiuje, tak jak dzisiaj robi to Artur.
Kolejny nie czytał instrukcji. No co tam, Piotrze, pewnie nie czytałeś instrukcji.
Powiedz mi, bo ja akurat się składa, że nie czytałem. I jak ten rozwadniacz opuścić, bo ja go tu szarpię, nie chcę urwać.
Rozwadniacz. A no nie no, na siłę tego nie rób, bo to trochę kosztuje, wiesz? Słuchaj, jak masz otwartą klapę i masz zapalony oczywiście e, silnik, to masz tutaj taki mały T-Jeta wyświetlacz i musisz mieć na pozycji actual e, i masz strzałkę góra-dół. Widzisz to?
No są strzałki.
E, masz strzałki góra-dół. Jak zrobisz góra, jak zrobisz dół, to ci się otworzy, wyjedzie na dół i potem zamykasz analogicznie strzałką w górę.
A, no tak, no dobra. No dobra, działa. Dzieci, pamiętajcie, czytajcie instrukcję.
No cóż, zadanie jest takie, żeby opryskać to pole, ale jest pewna trudność, mianowicie są tu studzienki kanalizacyjne, które są dodatkowo oznaczone oponami, po to, żeby w nie nie uderzyć. No i trzeba tak zadziałać, żeby w te opony opryskiwaczem, belką opryskiwacza konkretnie nie uderzyć. No to postaram się to zrobić. Najpierw zaczynamy od rozłożenia opryskiwacza. A zatem startujemy. Rozkładamy sobie najpierw belkę polową. Belka wprawdzie aluminiowa, ale i tak dosyć masywna, bo tu jakby nie było trzydzieści sześć metrów. Pojedziemy sobie niezbyt szybko, osiem na godzinę, taka prędkość. I no już niebawem przed nami pierwsza przeszkoda. I jest y, kilka sposobów, żeby ją ominąć tym opryskiwaczem. My skorzystamy sobie z systemu, który działa na uwrociach, to znaczy dojeżdżając do krańca pola, włączamy sobie skręcanie obu osi tylnych. My jedziemy prosto, więc te osie i tak y, nam co nie są potrzebne, ale w tym samym czasie, kiedy na uwrociach zawracamy, to podnoszą nam się oba ramiona w taką jaskółkę. I my sobie właśnie z tego patentu za chwileczkę skorzystamy. Powiem szczerze, że nie wiedziałem, jak to dokładnie działa. Wydawało mi się, że to bardziej jest skomplikowane, ale jest to bardzo proste. Dużo, dużo prostsze niż kupienie tony węgla w tym roku na zimę. Dojeżdżamy do kolejnej przeszkody i uwaga, nasz system działa, pyk, wciskamy przycisk, beleczka nam się podnosi i elegancko sobie omijamy naszą przeszkodę, cyk. Ja mam taki patent, nie wiem co chłopaki wymyślą innego, ale ja stawiam na to. Generalnie jest to bardzo intuicyjny opryskiwacz. Sterownik Trimble, aplikacja Dynajet. Ona tu jeszcze ma taką fajną funkcję aplikacji w aplikacji DynaPulse. To jest właśnie to teraz widać, no, pulsowanie cieczy roboczej.
I yy, powiem tak, jest yy, sterowność bardzo dobra, widoczność rewelacyjna. Mamy, trochę się obawiałem tej belki z przodu, jak to będzie wyglądało, a tutaj się okazuje, że jest znacznie lepiej, nie trzeba się oglądać do tyłu. Mamy e, dzięki tej też bardzo mm, kabinie z dobrą widocznością, widzimy od prawej do lewej, co się dzieje, nie musimy się okręcać do tyłu. No, rolnicy, którzy jeżdżą opryskiwaczami, to wiedzą, jak to potem na kręgosłup działa, jak się ciągle trzeba e, okręcać do tyłu i patrzeć, co się dzieje. Tutaj widoczność jest bardzo, bardzo dobra i bardzo mi się to podoba. Oczywiście trzeba uważać bardzo, e, tak jak tu przed chwilą na uwrociu, jeżeli jest nierówny teren, trzeba tu włączać zabezpieczenia, e, trzeba unosić właśnie te ramiona w taki sposób, żeby unikać uderzenia belką opryskiwacza w podłoże. E, swoje zadanie wykonałem, korzystając z tego patentu, który wam pokazywałem. Zobaczymy, jak chłopaki sobie poradzą z przeszkodami z opon, no bo sposobów, żeby je ominąć na tym polu, tym opryskiwaczem jest naprawdę kilka.
Na pole wyjechał Piotr, rozłożył ramiona i, i pomysł na wykonanie zadania miał zupełnie inny niż Bartek. Jak zwykle zresztą.
Nie wiem, jak Bartek poradził sobie z tym zadaniem i jak zdecydował je wykonać, ale ja na pewno wykonam je lepiej, e, bo mam na to bardzo dobry pomysł. Za chwileczkę będziemy mieli przeszkodę w postaci studzienki, którą mam zamiar okrążyć. Już sobie włączam oprysk, żeby nie było, że Piotr tutaj nie pryska, jedzie na pusto. Pięknie ją okrążymy, zaznaczam pięknie i dokładnie. Mamy sprzęt e, wysokiej klasy z bardzo dobrze widoczną belką, bo niektórzy powiedzą, że belka niedobra, bo z przodu, ale ja teraz pięknie robię kółeczko, słuchajcie, wokół studzienki, dzięki czemu bardzo dokładnie ją opryskam, a ten opryskiwacz jest w stanie kompensować wydatek cieczy na całej długości belki. Czyli ja teraz okrążając e, tę studzienkę, można by stwierdzić, że więcej cieczy pryskam właśnie przy niej, a mniej oczywiście po tej zewnętrznej stronie, która wykonuje większą odległość. Ale słuchajcie, nie! Ten opryskiwacz jest na tyle mądry, że wykona ten oprysk tak, że rozkład cieczy będzie identyczny. Jak znam Bartka, nie wziął pod uwagę tego, że najczęstszą przeszkodą na polu jest słup, a nie studzienka. I robienie jaskółki jest ok w przypadku studzienki, ale w przypadku słupa średnio e, wyglądałaby belka po takim przejeździe. Także Bartek, są lepsze sposoby. A jeśli chodzi o opryskiwacz, to mamy tutaj pięć tysięcy litrów, które możemy sobie zatankować i wykorzystać w polu. E, bardzo ważny aspekt silnik, dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych z silnika Volvo siedem przecinek siedem litra.
Ta jednostka napędowa jest przecież najważniejsza. No i belka w przypadku opryskiwacza, która jest z przodu. Filtry kabinowe. Kabina tak skonstruowana, by absolutnie e, te substancje szkodliwe nam tutaj nie e, dostawały się do środka. Belka maksymalnie pięćdziesiąt metrów w takim opryskiwaczu.
Pora na podsumowanie. Dzisiaj nietypowo, bo nie ma z nami Artura. Nie pytajcie nas, gdzie jest, bo nie mamy kompletnie pojęcia, co się z nim stało. Powinien tu już dawno być, ale skoro go tu nie ma, to zaczynamy sami, prawda?
Tak jest. Jeśli zapytacie nas, czy belka z przodu to dobry pomysł, odpowiemy,
Że bardzo dobry, widoczność do przodu i na boki świetna, szyja nie boli i kark od okręcania się ciągłego do tyłu, jak przy tradycyjnej belce umieszczonej z tyłu opryskiwacza samojezdnego lub ciągnika z opryskiwaczem. I generalnie trzeba się przyzwyczaić, ale po pierwszych kilku godzinach jazdy zobaczycie, że nie będziecie chcieli już wsiadać do opryskiwacza, który ma belkę z tyłu.
myślę, że Bartek skupił się tutaj na pracy. Ja po włączeniu trybu drogowego zorientowałem się, że ta belka jednak troszeczkę utrudnia i przeszkadza w widoczności w manewrowaniu po ciasnych naszych polskich drogach, ale oczywiście da się i to, że w polu mamy fajniejszą obsługę, myślę, że wynagradza te przejazdy między polami.
Jeśli zapytacie nas natomiast, jak się tym generalnie pracuje w polu, jak się pryska, jak się przygotowuje i generalnie jak wygląda taki e, dzień pracy operatora, to powiemy, że
Może operator bardzo komfortowo spędzi dzień. <laughs>
no, biała koszula to zobaczymy, jak z tymi strojami nam tutaj jeszcze wyjdzie, bo e, generalnie wydaje nam się, że nie trzeba wychodzić z opryskiwacza, ale warto zawsze taki strój gdzieś w kabinie mieć. Generalnie wszystko pod ręką, e, bardzo fajny e, jest cały pulpit, joystick, którym się steruje wszystkimi funkcjami i naprawdę kwestia jednego dnia, żeby to opanować i potem już się po polu śmiga. A pola ubywa, bo Piotrze, szerokość robocza to...
trzydzieści sześć metrów w tym przypadku, ale maksymalnie nawet pięćdziesiąt metrów. Zbiornik pięć tysięcy litrów. Po zatankowaniu pełnego możemy naprawdę sporo obszaru obrobić. A jeśli zostaje nam dwieście litrów, tak jak w tym przypadku, no to możemy się liczyć z tym, że dużo czasu nam to nie zajmie, bo hektary ubywają jeden za drugim.
I ostatnia bardzo ważna rzecz, cena. Staramy się Wam zawsze powiedzieć cenę tych cacek, którym jeździmy. Piotrze, cena tego e, okazu nie jest mała, bo
Jedyne milion siedemset, milion osiemset, wszystko zależy od wyposażenia takiego sprzętu, ponieważ opcji tutaj naprawdę możemy e, wprowadzić dużo. Także wszystko w cenie netto.
Docierany egzemplarz miał system DynaPulse oraz system kompensacji dawki na zakrętach. Wersja podstawowa jest kilkaset tysięcy złotych tańsza.
Cena nie jest mała, ale komfort pracy bardzo duży. Wiadomo, że to sprzęt dla dużych gospodarstw, firm usługowych. Naszym zdaniem warto. W związku z tym naklejki przyklejamy.
Przyklejamy.
Przyklejamy. Dotarliśmy, przyklejamy.
To jest, to jest, to mam. No to wszystko. Dobra, mogę ruszać na pole. No co prawda trochę mi zeszło na przeczytaniu i przestudiowaniu całej instrukcji, ale w końcu jestem na polu i wykonuję nocny oprysk. Jak wiadomo, pryskać się powinno wieczorem lub w nocy, gdy nie ma już pszczół, żeby im nie zaszkodzić. No ale wiadomo, docieracze wyrwali się za wcześnie. No i w tej chwili sobie jedziemy. Zaraz włączymy nawigację. Poprowadzi nas tutaj po ścieżce. Mamy ustawione autopoziomowanie belki. Pracuje sobie ona nad wysokim dość poplonem, ale jest równa, stabilna. I co jest najważniejsze, to ona jest z przodu, więc jest bardzo dobrze widoczna w każdym momencie oprysku. Są jednak pewne obawy, że być może to wszystko leci do środka i my to wdychamy. Otóż nie. Okazuje się, że kabina jest tu nadciśnieniowa, czyli nawet gdy jest jakaś nieszczelność w kabinie, to powietrze wylatuje z tej kabiny, a nie dostaje się do środka. Poza tym mamy tutaj filtr węglowy czwartej kategorii, który jest w stanie odfiltrować wszystko. Także mamy pewność, że oddychamy czystym powietrzem i nie ma obawy, że zatrujemy się tymi chemikaliami, które pryskamy. No, to czas nagrać podsumowanie, docieracze. Halo, docieracze. Halo, gdzie jesteście? Ej, no chłopaki, bez jaj.